Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z drugiego sezonu Minecraft Przetrwanie. Dobra, musimy sobie to zabrać tego patyka jeszcze. I zabrać to drzewo. Znaczy, no ściądzie. Dobra, no i w sumie, o, mamy dwie sadzonki, to od razu możemy to odsadzić. Ej, mamy razem 6 sadzonek, a do tego nawet nie zobaczyłem. Dobra, kości na razie na mączkę nie przerabiamy. O, a burak urósł. To też go zbierzmy. I odsadźmy. I pszenicę też trzeba odsadzić. Mamy... Dobra, nie mamy pochodni, ale my i tak... Okej, musimy pozbierać te sadzonki. Kurde, muszę sobie przyprowadzić zwierzęta. A te melony nie rosną. Ej, mam ziemniaka. Dobra, to zamiast buraka sadzimy jednego ziemniaka. Dobra, i ziemniaka traktujemy mączką kostną. Bo ziemniaki można upiec. I będziemy sobie robili pieczone ziemniaki. Dobra, zaraz zrobimy tak. Bo musimy pofarmić trochę tego jedzenia w ten sposób. Dobra, jeszcze dam radę tak dwa razy zrobić. Może i dam. Dobra, jeszcze odsadzę go i go trochę zboostuję. To już wsadzę tutaj, to zabiorę. Dobra, i muszę lecieć. Kurczę, tu już się odsadzi te odrosły te drzewa. Dobra, ale muszę już lecieć tam do tej kopalni. Kurczę, siekierkę mam zepsutą.
Patyki 2. Wezmę łupkowego bruku trochę. Ciach. Ja kurde, mam dwa patyki przy sobie, ale dobra. Patyki to wezmę, to będzie akurat może na... Dobra, wezmę, przepalę te płotki. Bo właśnie po to, co tam zbieramy. Deski może nam się przydadzą do czegoś innego, ale płotki to głównie do przepalenia. Dobra, to niszczymy. I schodzimy tam. Okej. Dobra, tutaj jest też jasno. Kurczę, kurczę, szukam węgla. Dobra, ale tak tutaj węgla na szybko chyba nie znajdę. Dobra, muszę z powrotem iść w tamtym kierunku. A nie, w tamtym są nasze ten, dobra. Co by tu zrobić? Dobra, no może po prostu zabrać te pochodnie i iść tam na dole szukać po prostu czegoś, jakiegoś węgla. Aha, jeszcze to nie jest zabudowane. Okej, poszedł ten żwir. Także jak już żwir pójdzie, to będzie dobrze.
Dobra, musimy to wykopać. Mam tylko 3 pochodnie. No, może nie róbmy tego tak, tylko po prostu od razu zróbmy. Nie wiem, tunel kopalniany robić taki, czy robić te mniejsze tunele? Dobra, nie, robię te mniejsze tunele. Lecimy. Mam nadzieję, że coś znajdę ciekawego. Okej, mamy złoto i redstone. Dobra, musimy to zniszczyć. Kurczę, no nie znajdę żadnego węgla. Nie ma szans nawet. Dobra, jest jeszcze taka opcja, ciach. Że będziemy robili takie coś. Ale znajdziemy węgiel. Dobra, doszedłem tutaj. I jestem. Dobra. Ale muszę się najeść, bo Jestem trochę głodny, a jeszcze trochę tego kopania nam zostało. Czyżby tu coś było ciekawego gdzieś w pobliżu? Nie chyba. No to chyba muszę wracać na górę, no co ja tu więcej zrobię, no nic nie dam rady zrobić. Dobra, muszę zacząć budować to torowisko i tyle, no. Dobra, sorki, ale kończę odcinek teraz.